Witajcie, moi drodzy. Ja jestem, jeżeli tego nie wiecie, Moskit i już od jakiegoś czasu gram sobie w DayZ, czyli grę, a raczej modyfikację, która pochłonęła czas życia, a nawet zdrowie dziesiątki, jeżeli nie setki tysięcy osób. Och, znajdujemy się w Czernarusi, a raczej jak to woli w polskiej spolszczonej wersji, czyli w Czarnorusi, kraju gdzieś w Europie Zachodniej, e, wróć, kraju gdzieś w Europie Wschodniej, który został opanowany przez zombie. Modyfikacja ta naprawdę ostatnimi czasy, przez ostatnie miesiące zyskała olbrzymią popularność, olbrzymią popularność i, i, i naprawdę wiele teraz produkcji na jej kanwie próbuje się wybić, próbuje się, e, próbuje wyrosnąć. Jejku, na co ja tu trafiłem? Hmm, na fajne miejsce, ponieważ jeżeli e, pozwólcie, że najpierw może odpalę też widok trzecioosobowy, bo on też jest czasami dostępny, nie na wszystkich serwerach, bo gra jest ogólnie podzielona, świat gry jest to podzielony na serwery, niektóre są oficjalne, niektóre nieoficjalne. I na tych nieoficjalnych musimy zaczynać od nowa i ja właśnie w takim nieoficjalnym teraz się znajduję. Na tych oficjalnych, powiedzmy, że ich dane są zespolone ze sobą wspólne, więc możemy się logować kiedy chcemy, na jakimkolwiek serwerze i mamy wszystkie rzeczy, które do tej, zdobyliśmy, do tej pory zdobyliśmy. Ponieważ za każdym razem, gdy zaczynamy grę, pojawiamy się gdzieś na wybrzeżu Czarnorusi z takim oto sprzętem, z painkillerami, czyli ze środkami przeciwbólowymi, z latarką i z bandażem, no i z plecakiem, w którym nic nie mamy, w którym możemy mieć różne przedmioty. Nasz ekwipunek został podzielony, jakby to jest podzielony w sumie na dwie części, znaczy tu mamy taką część bardziej, że mamy wszystko wypunktowane, co mamy po lewej, zaś po prawej mamy dostępne to, gdzie jest co gdzie włożone i co jest nam także dostępne, troszeczkę w inny sposób. Te dwa sposoby po lewej i po prawej są praktycznie że równoważne, choć ten jest bardziej dokładny fakt faktem, ale w tym pokazuje nam po prawej stronie, co i gdzie się znajduje dokładnie. Mamy miejsce na broń główną i broń poboczną, bądź narzędzia, jak na przykład latarka, bądź na przykład siekiera. I moi drodzy, tak, znajdujemy się gdzieś koło Baloty, na lotnisku, w okolicach, lot-, w okolicach lotniska na Balocie. I co tu dużo mówić, jest to nawet dobre miejsce do rozpoczęcia. Lepsze byłoby na przykład e, Czernogórsk, Czernogórsk lub e, Elektrozawodsk, ponieważ tam można fajny sprzęcik, w, na przykład w, w marketach, w szpitalach, bądź w, e, bądź w remizach strażackich znaleźć, aczkolwiek nie ma co narzekać, tu nas teraz zrespiło, tu się pojawiliśmy, więc, więc sprawdźmy, co się tam znajduje. E, mamy trzy postawy bojowe, znaczy trzy postawy, które możemy przyjąć. Stojącą, czyli biegnącą i najbardziej widoczną i hałaśliwą, kroczącą, która jest, powiedzmy, że względnie bezpieczna, no i możemy pełzać, możemy się, się czołgać i wtedy jesteśmy, jesteśmy praktycznie na bliską odległość ciężko wykrywalni i także zombie nas zbytnio nie słyszą, więc jest to najbardziej bezpieczna opcja, choć także najwolniejsza, więc trzeba także w miarę ostrożnie stosować obydwie opcje. No i w tym momencie nie mamy żadnej, powtarzam, żadnej broni, więc musimy coś znaleźć, bo inaczej nawet zwykłe zombie, zombie nas zjedzą. I największy problem jest to, że zombie to, prawdę powiedziawszy, jak ktoś wie jak grać, to nie są nawet najmniejszym problemem, chyba że naprawdę jakoś się zapędzimy w kozi róg i nie będziemy mieć żadnej broni, nie będziemy, nie będziemy mogli się w żaden sposób wydostać, to wtedy to już jest problem. Aczkolwiek w, tam największym, największym zagrożeniem tak naprawdę w DayZ, w Czarnorusi są inni gracze, ponieważ oni, no, no cóż, po prostu czyhają tylko na nasze życie. Niektórzy są przyjaźni, niektórzy wrogo nastawieni, niektórzy neutralni, choć w aktualna, na aktualnym, w aktualnym stanie DayZ, aktualnym stanie społeczeństwa graczy w DayZ, no większość zdecydowanie będzie wroga. Chyba że będziemy grać na serwerach prywatnych, gdzie... Ups, ups, nie chcę biegnąć, nie chcę biegnąć, bo tam jest zombie, z którym sobie w tym momencie kompletnie nie poradzimy. E, choć na prywatnych serwerach, z tego co zauważyłem, aktualnie jako tako przywraca się do życia, e, powiedzmy, że kulturę przyjaźni, ponieważ na początku e, DayZ, gdy ona dopiero jeszcze, jeszcze nie była popularną tak modyfikacją, e, DayZ właśnie, w DayZ powiedzmy, że panowało zasady, że były pytanie, jesteś friendly? Jesteś przyjazny? Tak, jestem. No i wtedy można było się zaprzyjaźnić. Tymczasem teraz musimy uciekać przed zombiakiem, goddammit. Cholera jasna, niedobrze. Niedobrze, niedobrze. Aktualnie niestety te zasady się kompletnie zmieniły i zombie nie są zbyt przyjazne. Znaczy zombie nigdy nie były przyjazne, jeżeli o to chodzi. E, zaś gracze przestali już być tak naprawdę na tych oficjalnych serwerach kompletnie przyjaźni. Niestety już raczej nie ma co liczyć na pomoc ze strony innego człowieka. Teraz musimy radzić sobie całkowicie sami. Ale ktoś tu chyba posterunek zrobił wojskowy w ogóle. Nie wiem, czy to było wcześniej, bo jakoś nie przypominam sobie, żebym wcześniej tutaj był. W tym miejscu. No proszę, zawsze znajdzie się coś nowego. Uuu, trochę tych zombie tu jest. I zobaczmy, czy coś tu ciekawego się znajdzie. Nie wiem, czy to jest, czy to było wcześniej tak, że w grze, czy to gracze założyli? Chyba nie, to chyba tego wcześniej w DayZ nie było. Sprawdźmy, czy coś tu będzie. Ponieważ sprzęt to jest nasza największa broń, największy atut. Jeżeli go nie mamy, no to już jest kiepsko. W tych namiotach istnieje spore prawdopodobieństwo, że coś będzie, choć no ja sobie tej lokacji nie przypominam, więc to też troszeczkę coś mi tu nie pasuje. Nie jestem do końca pewien, co tam do końca ma być. A teraz przełączyłem się na widok pierwszoosobowy, ponieważ Ponieważ w tym, w tym wypadku lepiej tutaj cokolwiek widzieć. Bo niestety jak miałem teraz trzecioosobowy, to w tych namiotach nic, a nic nie widziałem. Niestety z tego co widzę, w tych namiotach nic nie ma. Co już jest dość sporym problemem. Niestety, zobaczmy, czy na tym, czy tutaj na tym... Wow. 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 Wow, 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 wow. Uciekamy. Benny Hill time. I tak, czego nie powiedziałem na początku, to chciałbym zrobić coś... Kurczę, tutaj raczej nic nie znajdziemy zbytnio. E, chciałbym zrobić coś na stylu takiej, takiej serii, może let's playowej, może nie, z DayZ. Ojejku, oberwaliśmy i krwawimy. Musimy zaraz gdzieś się schować i zabandażować, bo inaczej możemy wykrwawić się na śmierć. Co nie jest zbyt ciekawą opcją, szczerze powiedziawszy. Ach, strasznie dużo tu tych zombie. Niestety dużo zombie, a żadnego praktycznie sprzętu do znalezienia, więc nie jest to zbyt dobre miejsce. Ach, jednak nie tylko sprzęt, nie tylko bronie, nie tylko tym podobne rzeczy możemy znaleźć, bo są też dostępne pojazdy, chociażby takie, nie Hummer akurat nie, ale różne pojazdy transportowe, em, a także na przykład śmigłowce też są dostępne różne. No cóż, no trzeba po prostu starać się szukać czegoś dla siebie. No teraz znaleźliśmy się na lotnisku, które jest dobrym miejscem do znalezienia dobrego sprzętu. Tylko niestety za nami biegnie zombie, a my krwawimy, co jest bardzo, ale to bardzo kiepskim połączeniem. Eee, trzeba też umieć w DayZ trzeba też umieć wykorzystywać może nie tyle, że bugi, co po prostu niedociągnięcia sztucznej inteligencji. Znaczy, jeżeli wbiegniemy na przykład do jakiegoś budynku, to zombie jak będzie próbowało, próbowało wejść do tego budynku, e, to wtedy spowolni się, bo tak to oni są strasznie, strasznie szybcy, a w momencie, gdy będziemy próbowali razem z nimi wejść do budynku, to oni zwalniają momentalnie, więc to trzeba umieć także wykorzystać, żeby przed nimi się skryć. No i także wykorzystywać zasłony terenu, żeby oni nas zgubili. Czy coś tu będzie? Tu prawdopodobnie będziemy mogli szybciutko, spokojnie zabandażować się. No, bandażuj się, bandażuj, bandażuj. Okej, bandażujemy się. Nieźle. To czy tam coś jest? Niestety nie, nie ma nic. A, jak mówiłem, chciałbym zrobić coś na wzór takiej serii z DayZ na naszym kanale P C Gamer Zombie, Zombie. Na naszym kanale P C Gamer kropka P L. Na szczęście mnie nie zauważył. Chyba. Chyba nie. Na naszym kanale P C Gamer kropka P L na YouTubie. Dajcie znać, co byście chcieli zobaczyć, czy chcielibyście, żebym ja to sam grał, czy z kimś. Jednak jak się gra z kimś, to jest ten problem, że jest mały, mały chaos się robi, ale robi się też zazwyczaj o wiele bardziej ciekawie, jak się gra na przykład z bardziej doświadczonymi graczami. No spoko. Spróbujmy się koło niego prze-, przeczołgać, może to się uda. Istnieje to... Dobra, to się nie udało. Ewidentnie to się nie udało. Niestety zombie nas zauważył, więc czas na kolejnego Benny Hilla. Jak to się pieszczotliwie tutaj u nas nazywa w społeczności DayZ, uciekanie przed zombiakami. Co my tu mamy? Eee, Makaro, magazynek do Makarowa i Enfielda.
Może być. Tylko jeszcze tylko Makarowa albo Enfielda znaleźć, to byłoby fajnie. Niestety nie ma tu nic. Ale amunicji nigdy za dużo. Jeżeli nie mamy żadnej broni, to nie wiadomo na jaką bronię, na jaką broń natrafimy, więc trzeba wszystko praktycznie zbierać najlepiej. Jest, jak mówię, nic tutaj nie ma zbytnio ciekawe, ale jest za to nóż. Nóż, nożem nie możemy walczyć, ale możemy go użyć. O, granat. Hmm, milusio. E, ale możemy go użyć do oprawiania zwierzyny, że na przykład móc zdobyć, że na przykład móc zdobyć e, mięso z zabitej zwierzyny. Ponieważ musimy tutaj także się pożywiać i musimy także pić wodę, ponieważ nasza postać głodnieje i także chce się jej pić. Gdy jesteśmy głodni yy, i to bardzo, bądź chce nam się bardzo, bardzo pić, yy, to wtedy nasza postać traci zdrowie, co też nie jest dobrą rzeczą. Trzeba także, także mieć na to uwagę. O, mam nadzieję, że coś może w tych hangarach wojskowych coś będzie. Nie miałbym tego nikomu kompletnie za złe. Przynajmniej moglibyśmy, no nawet nie, nawet głupiego Makarowa, czyli praktycznie naj, naj, najsłabszy pistolet warto mieć, żeby chociażby nawet przed pojedynczym zombie mieć opcję wyjścia i się bronić. Tylko tak, używanie broni jest problematyczne w tej grze, ponieważ za każdym razem, gdy używamy broni, to ona wydaje, wydaje odgłos i zombie, kolejne zombie mogą zostać zwabione. Więc coś za coś. Przed jednym zombie się ob- o, obronimy, ale na przykład dwa inne zwabimy. Jak sami wiecie, te zombiaki są strasznie szybkie, to nie są typowe zombiaki, tylko takie dosyć mocno podrasowane zombiaki, więc one nie są proste. Nie są proste do obejścia, że ktoś nie umie się nimi, nimi zajmować. E, tak, więc tak jak mówiłem, mamy hangary wojskowe, które zaraz spenetrujemy, sprawdzimy. Tutaj raczej zombiaków w tym momencie nie ma. Choć wolę tak w tym momencie kucać, to jest mniejsza szansa na wykrycie. Niedużo, ale zawsze. Lepiej mniej niż nic, tak? E, mieć szansę na wykrycie. Co my tu mamy? Mamy tak, bandaże, które się bardzo, ale to bardzo przydają. Mamy chemlighty, czyli, e, czyli takie świecidełka, które pozwalają oświetlić trochę drogę w nocy, bo tutaj noc to jest naprawdę noc, to jest, w nocy jest ciemno i trzeba naprawdę, naprawdę uważać i poradzić sobie w tej nocy, ponieważ, jak mówię, no jest naprawdę po prostu ciemno. No uwierzcie mi, że jest naprawdę ciemno. Jak w przysłowiowych czterech literach u pewnej, e, powiedzmy, u pewnej nacji, u pewnej <clears throat> u pewnych ludzi, już nie będę tutaj zbytnio gadał i dziwne rzeczy, suchary rzucał, ale wiecie, o co chodzi na pewno. Kolejne chemlighty, jakieś magazynki. Weźmiemy je na razie, bo na razie nie wiemy, czy znajdziemy tu jakąś broń, czy też nie, a zawsze mówię, lepiej, lepiej te mieć magazynki w tym momencie niż, niż ich nie mieć. Tutaj nic nie ma. Czy tam coś jest? Raczej nie, ale sprawdźmy na wszelki wypadek, czy w tym kontenerze nic nie ma. Nie, nic nie ma raczej. Tutaj było tak, tutaj było przejście do takiej jakby... Hmm, nie wiem, kto na... A, dobra, było, ale się zmyło. Nie możemy teraz tędy przejść, więc musimy naokoło przejść.
Zaraz zobaczycie, co to dokładnie było z drugiej strony. Wow, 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 zombie, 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 zombie. Mam nadzieję, że nas nie zauważy. Przyczugamy się tuż obok niego. Dobra, na szczęście nas nie zauważył, ale coś innego nas zauważyło. Inny żołnierz, kurde. No to czas na kolejnego Benny Hilla. Musimy z tym uciekać, bo innej opcji po prostu nie widzę. No czemu ten nasz gość nie biegnie? No biegnij, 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 biegnij. Dobra, tutaj czysto. Nie wiem czemu. Czasami są dziwne problemy ze sterowaniem, albo ja coś włączam i nie jestem do końca pewien co. Okej, czy coś tutaj się znajduje? Trochę martwych ciał. Nie wiem, czemu nie mogę biegać w tym momencie. To jest ciekawa rzecz. Czy coś tu się znajduje? Jakieś, jakaś amunicja? A weźmy, co nam szkodzi, jak już mówiłem. Okej, biegamy. Żeby teraz biegnąć, muszę włączyć sprint, bo inaczej nie pobiegnę. To jest ciekawe. Nie wiem, co włączyłem, ale coś włączyłem i teraz to jest dość spory problem. Weźmy drabiną na wieżę. Może tam na górze coś będzie. A, ktoś nas walnął. Zombie pewno tam z tyłu, kurde. O, jest, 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 coś jest. A K S siedemdziesiąt cztery Cobra. W końcu jakaś broń, ale zero magazynku do niego. No to już jest dość poważny problem. Mamy broń, ale nie mamy jak z niej strzelić. No to jednak... O, i jest także jakieś picie. Bardzo fajnie. Patrz, coś na dole jest. Tu z nami zombie idzie, ale to jeszcze nie jest problem. Zaraz i tak sobie nas odpuści. Kurczę, zero, zero amunicji do tego... Do tego... Tej P D W. To jest chyba broń jakaś inna. Tak, jest to... O! Milusie, mamy lekki karabin maszynowy. No to całkiem miło. Znaczy nie ma co narzekać. Lepszy ryc niż nic, prawda? Prawda. Okej. Czy coś tu się złego dzieje? Czy coś tu się znajduje? Nie. Uff. Dobra. No to przeżyliśmy w tym momencie. Żaden z zombie za nami nie idzie, więc to jest dobre miejsce, żeby zakończyć ten filmik i zaprosić was na nasze kolejne przygody w Czarnorusi. Jak mówiłem, dajcie znać, czy wam się takie coś podoba, czy chcecie, abym akurat to kontynuował. Znaczy na pewno na razie kilka odcinków powstanie, tego możecie być w stu procentach pewni. To będą takie odcinki pseudopilotażowe i sprawdzające, czy wam się tego typu zabawa spodoba. Co tam biegnie? Zombie. Zombie z nami biegną, więc yy, czas na kolejnego Benny Hilla. <laughs> I cóż, ja je wyminę i się w międzyczasie z wami pożegnam. O!
I się z wami pożegnam. Do następnego zobaczenia, do następnego ustrzelenia zombiaka, bądź uciek- ucieknięcia od zombiaka w Czarnorusi. Trzymajcie się i do następnego zobaczenia, usłyszenia. Pa, pa.